Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Roztopy w pełni, temperatura delikatnie na plusie, wszystko się topi, ale jak wczoraj wieczorem wyszedłem przed chałupę, to patrzcie, jak wyglądała Skoda. To jedna wielka bryła lodu była i myślałem, że rano nie da rady nigdzie pojechać. A tu się okazało, że rano jeszcze się bardziej ociepliło i bez problemu. Nawet nie było wcale ślisko, ta powiatowa droga to całkiem czarna. Zajechałem na targ, parę najpotrzebniejszych rzeczy tylko kupiłem. I tak musiałem do miasta jechać, bo Lublina opłaciłem i znalazłem dowód tutaj, miałem w tej kieszonce, cały czas tutaj siedział. Dobrze, że nie wyprałem tej kurtki. W tym czasie trochę zakupów zrobione i zaraz się zabierzemy tutaj za różne oporządki, dawanie im różnych smakołyków. Dzisiaj to też tak wiecie, na pół gwizdka wszystko będę robił, bo co? No bo dopiero dochodzę, dochodzę do zdrowia, oby to trochę szybciej szło, bo tak pomalutku, pomalutku dochodzę. Dobra, nie przedłużam, od czego zaczynamy? Od silek trzeba im witaminki podać, bo już zabrałem im te poidełko, ten pojemnik na wodę, także mieszam im witaminy i im zanosimy. Witaminki rozrobione. Na taką małą ilość kur to tam wychodzi dosłownie ledwo ponad szczypta. No i zaraz im damy. Proszę uprzejmie, witaminki podane. Przesuń się, szara kurko. Warzywka rozwalone, ale do jutra myślę, że sobie poznajdują i powydziobują. No i będziemy was dalej obserwować, czy wam się poprawia, czy pogarsza. O, i Grażynka kichnęła, no trochę kichają jeszcze. Zobaczymy, jakie tu kolejne środki wdrożyć, jak nie będzie im się poprawiało. Krzywole, co ty tu robisz na dworzu? Ten śnieg tak polubiłeś? Ale ta furtka to ledwo się otwiera. Tu trochę poprzymarzało i się też nie zamyka do końca. Dla nich niosę kapuchę. Cześć, kogut. Zastępca szeryfa można by go nazwać. O i proszę bardzo. I zajadajcie. Jeszcze buraczka wam przyniosę na drugi gwóźdź, żeby tak nie wystawał. No to teraz mamy komplet. Zajadajcie. Balbin oczywiście się drze. No co? No, tak to się boisz. A jak nie patrzę, to próbujesz szczypać, ale on to robi tak delikatnie, to nie ma porównania do tego gąsiora, co tu był. Tamten to normalnie szczypał, mocno, a ten to tylko tak o. Udaje, że chce, ale się trochę cyka. Trochę się cyka. No to smacznego, smacznego. O, właśnie to mówiłem, już mnie za nogę złapał. Balbin, bo ja cię złapię. <laughs> No i teraz będzie syrena długo. Proszę bardzo.
Indyki to zdecydowanie najbardziej lubią buraki. Kury też podziobią. Kurom to pewnie lepiej by było jakby utrzeć, no ale nawet nie trę, bo indyki pożrą go całego, zanim reszta będzie miała okazję. A reszta sobie kapustę poskubie. A jak tam sytuacja na froncie jajecznym? To ty jesteś ta kurka, co dziobiesz jajka? Nie, to ona. Tamta miała takie ciemniejsze piórka z tyłu. Jak tutaj trzy na razie, a tu zero. Oj, niedobrze, niedobrze, bo to znaczy, że pewnie gdzieś zmieniły miejscówkę, bo tu codziennie było dużo. I zaś trzeba szukać. Proszę Państwa, proszę śmiało zajmować swoje miejsca, brać się do roboty, bo, bo nie są zajęte. Najwyższa pora. Ja wam jedno jajko. O, weźmiemy takie niebieskawe, przełożę tutaj i może się i zmrowią. A co ty taka mokra kura? Przecież deszcz nie pada, ale się topi. Może gdzieś pod dachem stanęłaś nieopatrznie. No siadaj, siadaj. Bierz się za robotę, wiosna coraz bliżej. Żółta kulka, ty mnie weź nie strasz. Śniło mi się, że żółta kulka padła. I wstaję rano taki zaspany na jedno oko, patrzę, idę tu oporządzać, a tu żółta kulka wybiega. Ale się zdziwiłem. No, bardzo realistyczny to musiał być sen. A z żółtą kulką wszystko w porządku. No i tak trzymaj. I jeszcze pakiecik warzyw trzeba zanieść do królików. Dzisiaj marchewka, pietruszka i burak. Wszystko świeżutkie, dzisiaj przywiezione. Zobaczymy, co pierwsze będą zajadać, co najbardziej im smakuje. Marchewka już wywalona z kafelka. Pietruszka. No tak się zabierają, zabierają. Jakby chciała, nie mogły. Ale chyba dobrze im pachnie. One się bardziej jakoś dzisiaj ocierają o te warzywa, niż je zajadają. W sumie może nie są głodne, sporo paszy dzisiaj pożarły. A i tych dużo. Tych suszonych liści, ziółek i tak dalej. Siana ostatnio mniej jedzą, ale siano mam teraz takie zwykłe, co im daję. Skończyło mi się takie specjalistyczne. Zobaczymy, czy wąż się już drożny zrobił, bo dobrze by było im nalać tam pełny basenik, bo mi cały czas poidła rozwalają te kaczki i gęsi. Gdzie ten wąż się kończy? Go tu wcale gdzieś schowało. Jest tutaj. Gdzie on idzie? No tak średnio z niego leci, średnio. E, idzie, idzie, lecę po tą basenik. Roztopy, roztopy, to może i to ruszy. Byłoby bardzo dobrze.
I wygodnie, ale się urywał wąż przy kranie. No wiedziałem, że tak będzie. Pomału leci. Pomału leci, to i się pomału napełni. Albo przepcha trochę ten lód i będzie dobrze. Cały czas ten wąż im się urywa, a że smaku już im narobiłem, co widać po balbinie, aż się przewalił, to im konewkami tu naleję. Niech się mają w czym pokąpać chociaż trochę. Kaczkom gęsiom to to tam nie zaszkodzi. A już jutro może całkiem to odtaje, bo, bo to najwyższa pora. No plus się utrzymuje, tylko niech się jeszcze stopi to wszystko. To dopiero będzie bajoro, bo ziemia nie będzie przyjmowała, bo jest zmarznięta. Chodź, Edziu, trochę w piłkę pogramy, bo ostatnimi dniami to ty masz bardzo dużo energii. No ale to też dlatego, że ja mam mniej. Mniej się po podwórku kręcę, mniej z nim latam. No to i on mniej lata. No już tak ma. Sam się nie lubi bawić. Jak ja jestem w chałupie, to on zwykle się położy i leży. Za piłką nie gania. A jak wyjdę, to zaraz po piłkę leci, po jajko, po to, po tamto. Czekaj, żebym cię nie trafił z gumioka. I w bałwanka. O, bałwanka może wrzucimy jeszcze do tunelu. Niech tam się rozpuszcza. Już nawet wózek sobie przytargałem, żeby nie nosić wszystko ręcznie. No wiadomo, przecież to logiczne, że można na kółkach zawieźć. Na kółkach to zawsze wygodniej. Chyba z pięćdziesiąt osób mi to napisało. To nie jest wcale głupi pomysł. Oddawaj. No, kto silniejszy? No, wiadomo, że ty już mnie obalił. No teraz mnie pociągnij po śniegu, no. No dawaj, dawaj. Skubana wytrzymała ta piłeczka. I co? Pociągnie mnie, tak? No dawaj, dawaj. Śmiało. E, ciągnie trochę. Niedużo, ale jak tak szarpnie, to trochę pójdzie. No. No skubany jak się zawziął na tą piłeczkę. Zwykle to już odpuszcza po takim czasie. O, masz. <laughs> Nie dałem mu rady. Piłkę przynieś. Tam zostawił i przyleciał. No chodź, jeszcze mi śniegu pod kurtkę nawłaziło, ale ciągnie. No dawaj, dawaj. Się wymęcz trochę w końcu. Kiedy ci się ta energia skończy? Jak jest taka pogoda, to nigdy. Teraz ci rzucę, to poleci dalej. Fajnie hamuje na tym śniegu, to go aż pociągnie często. Ale chodź tu, oddaj mi piłkę. Piłkę, piłkę weź.
Coraz więcej rozumie. Czasami to mam wrażenie, jak z nim gadam, że on wszystko rozumie. Tylko nie ma jak odpowiedzieć. Mi przynieś. No przynieś, przynieś. Już się nie drocz, bo ja ledwo żyję. No dawaj piłkę. Piłkę. O. On chyba specjalnie to robi, żeby dwa razy lecieć. No przynieś. Piłkę. O, bardzo ładnie. No chodź, piłkę daj. Piłkę. Patrzcie, żadnych smaczków dla niego nie mam, żeby nawet mu podziękować, jak przyniesie, jak przyniesie. Chodź tu, daj. Piłkę daj. Ja wiem, że ty chcesz biegać ze mną, ale tak łatwo to mnie dzisiaj do biegania nie przekonasz, bo ja jestem ledwo żywy, panie, ja trzy dni nic nie jem. No prawie, no ale jem, jak na mnie, to chyba jedną piątą tego, albo jedną dziesiątą. Ale ładnie chudnę. Także dieta noworoczna weszła luks. Kilogramy lecą codziennie. No dawaj jeszcze parę rzutów. Wozimy bałwanka, puszczamy kury i robimy co? Mieszankę w beczce. Przemuszę im zboże wymieszać, bo na jutro nie mam nic. Pusto, wszystko wysypałem do zera dzisiaj. No przynieś, no już się nie drocz. No nie bądź taki. No, dzięki. Dzięki, dzięki, ale dwa metry ode mnie, żeś zostawił. <laughs> Już zmęczyłeś się? Język wywiesiłeś, to się trochę zmęczyłeś. Powiem wam, że ja się zmęczyłem, a to przecież on biegał. Ja mu tylko rzucałem generalnie. Dobra, bierzemy bałwanka. Patrzcie, słonecznika nawet jeszcze zostało, ale im dużo, dużo teraz nasypałem. Dalej tych sikorek przylatuje pełno. Gdzieś tutaj zamontujemy wam obraz i spróbujemy go uradzić. Dobrze by było znaleźć te oczy, bo one są z tych... Oczy są z czego? No z papiaków. Ale to jak on się... A są. I to obydwa. No i luks. Papiaki odzyskane. Marchewkę to tam damy o. I cyk. I do wora. Do wora. Na wózek. Cyk, druga kulka. Cyk, trzecia kulka. Ja wiem, że tego śniegu to jest mało w tym foliaku. No ale wiecie, ja teraz mam ograniczoną energię, a są ważniejsze zajęcia, jak granie z Edziem w piłkę, niż wożenie śniegu. No ale trochę się powozi. O, już marchewkę zabrał i zajada. No i dobrze, zajadaj, zajadaj. Jak lubisz, to jedz. I portki też se już przemoczyłem przez te granie z nim. O, tak to wygodnie jak w rękach nosić, no.
Ale patrzcie, że nosa bałwanowi nie odczepił przez cały ten czas. Dopiero jak już bałwan się rozleciał i było na ziemi, to wziął. A tak to mu z głowy nie zdjął. Chyba dobrze. Może się trochę nauczył, żeby rzeczy nie ściągać, jak gdzieś są u góry. Jak ze stołu czy coś. No takich rzeczy to go się trochę uczyło i może tak, może tak skojarzył. No to to by było na tyle z tegorocznego bałwanka. Widzimy się w ogórkach za parę miesięcy, jak coś mi tutaj wyrośnie. Oby to był ostatni w tym roku, oby już było tutaj ciepło. Niech już się zrobi chociaż z dziesięć stopni codziennie i będzie luks. Już się najadłeś, to znowu masz siłę? To leć. O, ta piłka dobra, bo daleko lata. Obiad podany, to otwieramy bramę, ale widzę, że jej chyba na sześć to nie otworzę teraz. Co, perliczka? Perliczka bez kawalera. Na wiosnę się coś pomyśli o perliczce, żeby jej kawalera załatwić. Tu dużo jest myślenia na wiosnę. Z królikami jest myślenie, ale wiecie co? Dużo osób mi doradza, że jak one sobie nic nie robią, a i tak nie planuję ich jeść, to w sumie po co im samice? Mogą sobie same siedzieć. Nie wiem, czy się nie męczą. Wiem, że można wykastrować króliki. Może to byłby sens, żeby się nie męczyły, jakoś bardzo nie ganiały. By się wzięło nawet dwa naraz może. Tylko muszę poczytać, bo to tak wiecie. Tylko parę porad dostałem, tam za dużo nie szukałem. Ale to by było w sumie wygodne. Chociaż maluchy po łatku, takie trójkolorowe, też by ładne były. Pewnie by do ludzi poszły. Aczkolwiek wiecie, ja tam na razie nie planuję mieć dużo królików, bo na razie to ja muszę pooddzielać te wodne ptaki od niewodnych i tak dalej. Dobra, bo się rozgadałem znowu. A zauważyłem bardzo ciekawą rzecz, że, że kondycja psychiczna ma duży związek z fizyczną. Bo teraz miałem więcej czasu w chałupie, wiadomo, bo nic się nie robiło. Balbin, nie drzyj się tak. To w szachy sobie trochę pograłem tradycyjnie i powiem wam, że wszystko przegrywam, jak się pochorowałem. A jak byłem zdrowy, to mi dobrze szło ostatnio. No coś w tym jest, jednak mózg też gorzej pracuje, jak nie jest dobrze odżywiony. Kiedyś się tak dziwiłem, oglądałem wywiad z jakimś tam szachistą, arcymistrzem, to właśnie mówili, że oni biegają, trenują, że ta kondycja fizyczna ma bardzo duży związek. No i się przekonałem sam na sobie, że tak jest.
Oj, trochę będzie odgarniania, ale muszę tam wjechać, bo nie będę nosił tam stu kila, bo nie uradzę. Nie uradzę, bo nie ma z czego brać sił. Dobra, teraz to już wjadę. Skody to dobrze by było nie zarysować. Otworzę wam tu jeszcze furtkę, krzywulec. Jak coś, to idź furtką, bo ja tam muszę wjechać. I ten basenik, co do połowy napełniony, wam tu naleję. O, a leśna kurka tu lata. No i bardzo dobrze, już się nawet jej nie chce tam chodzić, już tam zamykam, żeby czasem nie przyszła. Po co muszę iść po kluczyki? No krzywulec w lewo albo w prawo, tu zaraz będzie jeżdżone. Krzywulec w końcu wyszedł z bramy. Jeszcze perliczka, ale perliczka to tam lata biegiem. O, uciekaj, uciekaj, tu się ładnie mieścimy. Jakoś tu wykręcimy. Tych drzewek nasadziłem, nie ma jak zawinąć. Dobra, odłożę kamerę. Tu dwie ręce by się przydały. Luks się podjechało, blisko beczki, udało się żadnego drzewka nie zahaczyć, a co najważniejsze, żadnego zwierzaka. Mógłbym poczekać, żeby się zeszły do kurnika, to by było prościej, no ale wtedy to by było ciemno. Oj, do gumiaka mi jeszcze śniegu naleciało, żeby było weselej. Tutaj mamy śrutę. Dobra, to jeden worek śruty damy na sam dół. To ja od pana biorę regularnie, jest bardzo dobra. I to jest już mieszanka gotowa. Wszystko, wszystko z grubsza w sobie ma. Różne zboża tam pomielone. No i właśnie są pomielone. Jedną chcę zostawić, żeby osobno dawać silkom, a tej ekipie dosypywać do ziemniaków, jakim robię mamałygę, żeby miały taki dodatek. A daję ją na sam dół, bo wiadomo, wiertnica do samego dołu mi nie sięga. Niestety. Także ten, ta resztka może być niewymieszana. No i lecimy dalej. Mamy tutaj owies, pszenicę i chyba kukurydzę gniecioną. No i to by było na tyle, ze sto kilo mi wyjdzie. Zboże wymieszane, mała aktualizacja, jednak nie kupiłem kukurydzy. Zapomniałem. No trudno, będzie siedemdziesiąt pięć kilo. Tutaj mamy kredę pastewną. Damy im tam parę kilo. Kolejny składnik to witaminki. Teraz zimową porą trzeba im trochę dodawać, żeby nie chorowały. Dwa kilo na sto kilo się tego sypie. To dam im z kilogram i na jeszcze jedną mieszankę będzie. I dam im jeszcze trochę ostropestu plamistego, mielonego, żeby miały zdrową wątrobę. No bo akurat jeszcze trochę w chałupie miałem, a już leży trochę czasu. Dobrze wygląda. Jeszcze wszystko z nim w porządku, ale mam drugą paczkę, to już drugą sobie otworzę. No i dobra, wiertnica i wiercimy. Wiercimy, wiercimy, żeby ona miała paliwo, to będzie dobrze.
Ciekawe, czy odpali, jak tak zimno. Zimno, nie zimno, w sumie na plusie. Paliwa, o, tam ma z pół szklanki, ale za dużo to chyba ona tutaj mi nie spali przy tym mieszaniu. No wiertnica to jest dobry patent. No wymieszałem elegancko. Bardzo ładnie to się prezentuje. Ale trzeba wymieszać jeszcze raz, bo ziółek nie dałem. Naprawdę, jak kondycja fizyczna spada, to i, to i psychiczna. Ja nie myślę. No, teraz to już wymieszane ze wszystkim. Te ziółka się tu wmieszały, to jakby zniknęły, ale jak się przypatrzeć, to tu suszona marchewka, tam, no a takie pojedyncze to wiadomo, że słabo je będzie widać. Trochę tam wrzucone, nie za dużo, może z kilogram, ale powiem wam, że tak ładnie to pachnie. No naprawdę, nic tylko sobie mięsko posypać i do piekarnika, żeby tu się jeszcze zjeść dało, to by było luks. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie, bo chyba mam taką nadzieję, to co było najpilniejsze i niecierpiące zwłoki, to zrobione. Jeszcze tylko się ściemni, to policzyć towarzystwo, zamknąć drzwi i można iść chorować dalej, w sensie się leczyć, a najlepiej to wracać do zdrowia. Oby jutro było lepiej, ależ tragedii nie ma. Także zapraszam na jutro na siódmą rano. Jak coś dam radę, to nagram. Na razie, cześć!